Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie po meczu 20. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Wynik meczu 0-0. Jest z nami trener drużyny gości Rakowa Częstochowa, pan Marek Papszun. Dzień dobry, panie trenerze. Poproszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. No, pierwsza połowa, gospodarze narzucili taką dużą intensywność. Mecz toczył się w takim dużym tempie. Początek mieliśmy słaby, w dość prosty sposób tutaj napędziliśmy trochę gospodarzy i to były trudne, trudne momenty. Generalnie ta pierwsza połowa była taka chaotyczna, momenty tylko, gdzie weszliśmy w trzecią tercję i mało, stosunkowo mało zagrożenia. No, w drugiej połowie zdominowaliśmy mecz i gra toczyła się na jednej połowie, ale no, to nie było aż tak dużo klarownych sytuacji, żeby powiedzieć, że tutaj powinniśmy wygrać mocno zdecydowanie. Natomiast no, mieliśmy swoje szanse. Strzeliśmy bramkę, która nie została uznana, no i mecz zakończył się remisem. Biorąc pod uwagę warunki, no trzeba zabrać ten punkt i iść dalej.
Czy mamy pytania z sali?
Marcel Kowalczyk, Podkarpacie Live. Trenerze, czy Stal dziś zaskoczyła was jakimś aspektem?
Zaskoczyła nie, ale na pewno bardzo mocno poszli w pierwszej połowie, tak jak mówiłem, bardzo wysoką intensywność narzucili. Spodziewaliśmy się tego pressingu, natomiast no, trzeba przyznać, że ta intensywność była bardzo wysoka, już nawet te wyniki motoryczne to są rekordowe chyba na Stal. No, w drugiej połowie gdzieś to się odcisnęło, no ale tak jak mówię, nie wykorzystaliśmy tego, że w drugiej połowie zdominowaliśmy ten mecz.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Pytanko, czy zaskoczyła trenera obecność w składzie Stali od pierwszej minuty Kokiego Hinokio?
Nie.
Michał Szewczyk, Radio Gol. Panie trenerze, w poprzedniej rundzie też zacięte spotkanie 3-2 dla Rakowa, dzisiaj 0-0. Co takiego ma Stal, że tak utrudnia życie pana piłkarzom?
Myślę, że to jest solidna drużyna Ekstraklasy, nie tylko nam utrudnia, z reguły te mecze są wygrane mimo wszystko, aczkolwiek rzeczywiście one mają swoją taką historię meczów wyrównanych, bo tu pamiętam jakiś mecz w Ekstraklasie też, gdzie wygraliśmy 1-0 po karnym chyba w doliczonym czasie gry, więc graliśmy gorzej niż dzisiaj. No tak to się układa. No, Stal w tamtym meczu też miała szansę taką na wyrównanie w ostatniej minucie, więc no, trochę szczęścia wtedy nam dopisało. Dzisiaj według mnie trochę Stali i remisuje w toku życia gdzieś, jeżeli coś tam przyszło, pomogło, no to później gdzieś to się wyrównuje.
Czy są jeszcze pytania? Nie widzę. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Witamy Państwa w drugiej części konferencji prasowej. Wraz z nami trener naszej biało-niebieskiej drużyny, pan Adam Majewski. Panie trenerze, poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór. Jestem bardzo zadowolony z gry i sposobu gry naszego zespołu, szczególnie w pierwszej połowie. Myślę, że wynik remisowy po części jest wynikiem sprawiedliwym. My byliśmy zespołem lepszym w pierwszej połowie, natomiast w drugiej połowie Raków przeważał. Co prawda nie stworzył zbyt wielu sytuacji, tak naprawdę jeden bardzo groźny strzał po rzucie wolnym w końcówce Iwiego Lopeza, który bardzo dobrze bronił Bartek Mrozek. Pierwsza połowa naprawdę myślę, że nie ma się do czego przyczepić, poza oczywiście wielką kontrowersją, bo tak naprawdę strzeliliśmy bramkę Kukiego Hinokio i jest to, uważam, bardzo duża kontrowersja. Oglądałem tą sytuację przed chwilą, ale niestety taką decyzję podjął sędzia, także nie chcę tego komentować, także to jest dobry prognostyk. Myślę, że w Radomiaku Radom graliśmy podobnie do momentu straconej bramki. Dzisiaj na tle bardzo dobrego zespołu pokazaliśmy, że mamy niezły zespół, że potrafimy grać i jeżeli będziemy grać tak jak w pierwszej połowie z innymi zespołami, to mamy szansę na spokojne utrzymanie i zdobycie wielu punktów.
Czy są pytania?
Michał Szewczyk, Radio Gol. Panie trenerze, zaskoczył pan obecnością Mateusza Maka w podstawowym składzie. Jak oceni pan jego występ?
Dla Mateusza Maka to tak naprawdę chyba pierwsze spotkanie od roku w podstawowym składzie, dlatego na pewno nie było mu łatwo, ale to doświadczony zawodnik. Chcieliśmy wykorzystać jego atuty, czyli szybkość, dribbling, tak, pojedynek 1 na 1, dlatego oceniam w dzisiejszym spotkaniu wszystkich zawodników, szczególnie w pierwszej połowie, bardzo pozytywnie, dlatego oby Mateusz grał tak dalej i strzelił dla nas jeszcze wiele bramek.
I drugie pytanie, skąd pomysł, żeby to Bartłomiej Ciepiela zmienił Rauno Sappinena na pozycji wysuniętego napastnika?
Taki był pomysł, żeby wpuścić Bartka Ciepielę. Wiadomo, że Rauno dzisiaj stoczył bardzo dużo pojedynków z Arseniczem. Wiem, że Arsenicz jest naprawdę dobrym, szybkim zawodnikiem, dlatego puściliśmy Bartka Ciepielę i zobaczymy, co będzie dalej. Wraca powoli do formy Mikołaj Lebedyński, dlatego rywalizacja na tej pozycji również będzie większa, chociaż sobie zdaję sprawę, że Bartek Ciepiela jest nominalnie zawodnikiem, który gra na pozycji numer 10, a nie w linii ataku.
Marcel Kowalczyk, Podkarpacie Live. Trenerze, jak pan ocenia dzisiejszy występ Kokiego Hinokio po powrocie do Mielca?
Myślę, że dzisiaj, wiadomo, do momentu zmian, do momentu drugiej połowy, gdzie Raków tutaj już postawił wszystko na jedną kartę i narzucił wyższe tempo, myślę, że Koki na przestrzeni całego spotkania był naszym jednym z najlepszych zawodników. Myślę, że w ogóle środek pola razem z Aleksem Vallejo wyglądał bardzo dobrze, dlatego cieszę się, że Koki do nas przyszedł i potwierdził to od razu w pierwszym meczu.
Czy ta intensywność w pierwszej połowie była planem na mecz, a potem cofnięcie się i oddanie pola rywalom?
Taki plan to jest zawsze. Nie, a tak na poważnie oczywiście nie chcieliśmy grać bardzo głęboko. Oczywiście wiedzieliśmy, z jakim rywalem gramy, jaka jest klasa tego rywala i będą fragmenty meczu krótsze, dłuższe, że będziemy grali w obronie niskiej, ale byliśmy na to przygotowani, byliśmy przygotowani na warianty rozegrania i schematy Rakowa, dlatego tutaj być może w drugiej połowie, ale tak jak powiedziałem, trzeba docenić klasę rywala i intensywność gry, że już się wycofaliśmy, opadliśmy troszeczkę sił, zabrakło utrzymania się w piłce, doszło do tego zmiany, dlatego wyglądało tak, a nie inaczej.
Dobry wieczór, Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Gratuluję zdobytego punktu z liderem tabeli. Natomiast pytanko, czy nie martwi trenera to, że to jest już trzeci mecz na zero z przodu z rzędu?
Akurat w dzisiejszym meczu mnie to nie martwi, natomiast wiadomo, że chcemy zdobywać bramki, chcemy zdobywać jak najwięcej. W poprzedniej rundzie strzeliliśmy praktycznie dwie bramki na mecz w meczach wygranych. Teraz na razie nie zdobyliśmy żadnej, ale tak się na razie mecze układają, że te bramki nie padają. Pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że w następnym spotkaniu uda nam się bramkę zdobyć, chociaż dzisiaj bramkę zdobyliśmy.
I drugie pytanie o zmartwienia. Czy nie martwi pana to, że Piotr Wlazło nie zagra w Krakowie?
Oczywiście, że martwi, no bo to jest nasz wiodący zawodnik, bardzo doświadczony. Dzisiaj zagrał na innej pozycji i uważam, że ze swoich zadań wiązał się bardzo dobrze, bo też był taki plan na mecz, żeby rozgrywać piłkę od tyłu na dużym ryzyku, a wiemy, że Piotrek to potrafi. Na szczęście wraca Mateusz Matras, także tutaj tak naprawdę wielkiej krzywdy nie ma, będzie zmiana 1 do 1 i myślę, że sobie z tym poradzimy.
To wszystkie pytania w takim razie. Dziękujemy, panie trenerze.
Dziękuję.
W trzeciej części konferencji prasowej wraz z nami Mateusz Mak. Mateusz, podsumuj, jak z twojej strony wyglądało to spotkanie.
Dobry wieczór wszystkim.
Myślę, że zacznę od wyniku. Jako drużyna jesteśmy z tego punktu zadowoleni, ponieważ wiem, że Raków od kilku lat buduje zespół w taki sposób, że cały czas się wzmacnia i to po prostu widać. Ciężko się przeciwko nim gra, ale my w każdym meczu przeciwko tutaj Rakowowi tutaj, no, mi się wydaje, że możemy się podobać. I dzisiaj w pierwszej połowie to pokazaliśmy, ok, w drugiej trochę opadliśmy z sił i niestety za bardzo się cofnęliśmy. Stąd też sytuacja Rakowa. Wiadomo, sytuacji nie było za dużo naszych strzeleckich i pewnie nad tym będziemy pracować, ale czekam na decyzję trenera i on gdzieś tam nam pewnie zrobi analizę i będziemy wiedzieć.
Mamy pytania?
Jak oceniasz sytuację kontrowersyjną, tą nieuznaną bramkę z tobą nighnoj?
Mówiłem już w przerwie w Canal Plusie, że moim zdaniem to był po prostu miękki faul, ok, położyłem gdzieś łokieć na jego plecach, ale Svarnas to jest zawodnik wysoki, silny i dla mnie ten kontakt był za słaby. Mogę powiedzieć, że w sytuacji, kiedy ja jestem tak faulowany, to sędziowie nie gwiżdżą. Gdzieś rozmawiałem też z panem Marciniakiem, który był na warze, dla niego to było 100%. Ja się nie zgadzam, ponieważ no uważam, że zawodnik już szukał faulu przed kontaktem.
Piotr Pomykała, gdzieś na Podkarpaciu. Mam pytanie. W tamtym roku po takiej samej liczbie rozegranych meczów Stal Mielec miała idealną sytuację jak teraz, czyli tyle samo punktów. Jakbyś porównał sytuację teraz i tą sprzed roku? Wtedy byłeś niedysponowany przez dłuższy czas, więc na pewno też dla ciebie był to trudny moment. Sytuacja w klubie też była zupełnie inna, było dużo pewnie niepewności, ale dzisiaj wydaje się, że wszystko wygląda to stabilnie. Mamy za sobą 3 kolejki, 2 punkty, ale z mocnymi rywalami. Jak wygląda atmosfera w szatni, jak wygląda wasze nastawienie na tą rundę?
Zacznę od początku pytania, to ciężko jest porównać te dwie drużyny, bo pewnie jak panowie wiedzą, co pół roku są nowi zawodnicy i te drużyny są zupełnie inne. Inaczej graliśmy rok temu, kiedy tutaj właśnie był Fabian, był Maksymilian i Koki między innymi. Ale uważam, że to nie jest przypadek. Na pewno to, ile mamy punktów, to jak drużyna funkcjonowała na jesień, tak jak pan powiedział, cenimy sobie te dwa punkty z Lechem i z Rakowem, bo to czołówka naszej ekstraklasy, a my po prostu krok po kroku idziemy do przodu. Jestem pewien, że za chwilę zaczniemy strzelać i po prostu dawać radość naszym kibicom.
To może słowo o twojej dyspozycji, jak się czujesz, bo tak naprawdę na te 12 miesięcy niemal nie było cię w tak dużym wymiarze na boisku i dzisiaj spora niespodzianka od pierwszej minuty i dobrze wyglądałeś.
Zacząłem okres przygotowawczy i nie opuściłem treningu i po prostu czuję się dobrze. Dzisiaj sił było na 60 minut, ponieważ to tak naprawdę to był mój pierwszy mecz od ponad roku w pierwszym składzie. Więc jestem z siebie umiarkowanie zadowolony. Wiem, że stać mnie na dużo więcej. Myślę, że dam jeszcze drużynie w tej rundzie trochę radości i sobie.
To wszystkie pytania. Dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo.